Jestem Bączuś i dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars na moim kanale.
Slow and steady wins the race.
I dzisiaj z nami jest na, mój kolega z klubu Kupszton. On jest trzeci w klubie, ma piętnaście tysięcy pucharków. Tak wygląda jego konto.
Let's go, come on, zip zip! No time, gotta move!
Nie ma tylko dwóch postaci na dwudziestej randze i sobie teraz będziemy grać duo. Tylko właśnie nie wiem, kogo by tu wziąć. Może zrobimy wyzwanie um, z Brokiem.
Let's go, come on, zip zip! Let's go, come on, zip zip!
The box goes
I guess I have to do stuff.
Gotta get that loot. Yeah!
Mój kolega zagra Leonem, więc dobrze. W sumie dawno nie było też odcinka z Brawl Stars, więc to będzie taki krótki odcinek, bo wczoraj były tylko odcinki z Clash Royale na kanale. Ale dzisiaj sobie postanowiłem, że nagram z jakimś, jakąś osobą z klubu odcinek z Brawl Stars. O nie, Gale mnie bije najgorzej.
Move those feet to the boombox beat.
O nie. O, zabiłem.
Ooh, you got destroyed.
Fajnie. Ten Daryl. Tam był. Aha, to nie, to nieźle.
Don't do that. Ooh, I was lagging.
No nie zginąłem. No nie, mógł mnie atakować. Mógł uciec, ale niestety. Drugie miejsce. Znaczy piąte.
Time to move to the boombox groove.
Zagramy sobie kolejną rundkę. Tym razem zagram może Jackie.
Turbo time!
Mój kolega zagra chyba Max. Mamy Sandiego wziąć?
Sand Shroud.
So tired.
Dobra. Pierwszy raz zagram z Sandym na odcinku.
I guess I have to do stuff.
Mój kolega ma dziewiątą moc na maksie. A i ma gadżet. Ja mam ósmą moc na Sandy i też mam gadżet. Więc tak trudno to nie powinno być. Kiedyś na Sandym byłem top dwieście w Polsce, ale z sezonami spadałem z tabeli.
Shroud.
Dobrze, że użyłem tego gadżetu. No, no nie, serio. Najgorzej. Niech ten kolega weźmie, niech kupi tam weźmie tego. Daryla.
Somebody order a knuckle sandwich?
Dobra, Bibi też w sumie może być. W poprzednim sezonie miałem chyba na siedemset pucharków, o ile się nie mylę. Ale nie wiem. Albo sześćset lub siedemset, ale nie wiem. Jak mówiłem wcześniej. Muszę użyć gadżetu szybko. Co kolega burza. Nie, zginąłem. Dobrze użył tego gadżetu, bo miałem mało hapsów bardzo. O, wielkie starcie jest. No dobrze.
Calm down, everyone.
Nie wiem, czemu ten Dynamike awczy. Nie będę w to wnikał. O nie, o nie, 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 nie. Szybko gadżet.
Whatever. Whoa, chill.
Kurde. Zginąłem niestety. Kuba to powinien... O, właśnie. Łatwo pokonać tego Rico i Dynamike'a i dzięki temu wygraliśmy. Fajnie. A przy okazji mam wyzwanie, na, żeby robić Sunday o dziesięć winów. Dzisiaj może nawet na odcinku otworzymy sobie tego pana Big Boxa.
W sobotę i niedzielę odcinka nie będzie. I poniedziałek. Dopiero pojawi się od-, nowy odcinek w, w to, we wtorek. Może coś tam w środę, bo we wtorek ben-, będę coś robić ważnego. A jeszcze nie, nie, nie powiem, nie powiem co, bo sam nie wiem.
Whatever.
Bo mama mi mówiła. Więc odcinka na pewno nie, może nie będzie, ale nie wiem. Bo, bo przyjedzie mój brat, żeby mi zainstalował program do nagrywania, żebym się jeszcze muszę zalogować się na nowym komputerze na moje konto Google i na YouTube na, na komputerze, na to konto, co mam teraz na telefonie. Żebym mógł nagrywać jakiś program fajny, program do nagrywania fajny. Też potrzebował. Mam nadzieję, że dropnie nam kiedyś, znaczy dropnie nam niedługo Star Power do Gale, może nawet w tym odcinku, bo chciałbym bardzo. Ja nie chcę żadnej postaci, może, może jakiś Epic, Bibi albo Nani, ale bardzo chciałbym Star Power do Gale'a jakieś, albo jakiś gadżet. Bo kiedyś myślałam, że będę pierwszą postać na Star Powera yy, Sandiego robić. Ale jak wszedł update z Gale'em i, dosta- i mogłem sobie kupić, i miałem możliwość kupienia karnetu Zadymierskiego, to chciałem bardzo Gale'a. Muszę użyć gadżetu.
Hey! Whatever.
Muszę kolejnego gadżetu użyć. Ten Rico strasznie dużo bije.
Hey!
O nie, myślałem, że już zabiłem.
So tired of winning.
Nice.
Nap time.
Udało się. Więc się cieszę. Dobijemy sobie tego Big Boxa i skończymy odcinek.
Calm down, everyone.
Bo w sumie już niedużo brakuje do tego no, Big Boxa. No tak gdzieś siedemdziesiąt żetonów niecałe.
So tired. So tired.
Więc otworzymy sobie Big Boxa, skończymy odcineczek.
Time to move to the boombox groove.
Może dzisiaj jeszcze odcineczek z Clash Royale wyleci. Jak wbijam czwartą arenę, bo się staram wbić.
So tired.
I ogarniam jakiś deck, żeby był, żeby był jakiś fajny. Bo się teraz trochę wciągnąłem w tego Clash Royale.
To jest moja ulubiona gra, ale w Brawl Starsa też mogę sobie zawsze popykać coś takiego, jeśli mam na to ochotę. Tam chyba Nita była. Boję się do niej podchodzić, więc przejdę tak o. Tak, tam była panda Nita. O nie, bo ma, ma gadżet. O nie. O.
Nap time.
Wspaniale. O nie, burzę przez przypadek rzuciłem, najgorzej. A w sumie opłacało się rzucić burzę, bo mogłem przejść na spokojnie, czy nikt mnie nie widzi do Kupsztona, do krzaków.
Oh, chill. Ah, whatever.
O nie, Daryl.
Hey!
O nie, niestety, przez chwilę się nie.
Ah, whatever.
Jezu, jaki twardszy. Ten ogień Barleya nie walnął mnie dwa razy, tylko raz.
Relax.
Nice. O nie, kruk uciekł. A my moglibyśmy go zabić. Na luzie.
Did I do something?
O, fajnie, wygraliśmy. Plus dziewięć. sześćdziesiąt cztery żetony. O, możemy sobie Big Box otworzyć. Wspaniale. trzy, trzy, dwadzieścia sześć coinów. zero dziewięć punktów. O, świeci się jedynka. Do Sandy'ego dziewięć. O, i gadżet do Poco. Fajnie. Mówiłem, że może fajnie jakby dropnął mi jakiś gadżet. A dropnął mi do Poco. Kuba musiał chyba wyjść. A ja nie Nita. Więc fajnie. Zagrajmy sobie jeszcze może jedną rundkę, przetestujmy ten gadżet do Poco na solo. Po tej rundzie będziemy kończyć odcinek. Bo, bo jak dropnął mi już ten gadżet do Poco, więc czemu by go nie przetestować na odcinku? O nie. O, fajne.
O.
Still friends.
No i zabiłem ośćbita.
Like whatever.
Jest już siedem osób. To jest chyba tak, to był tik. Ale uciekł. O. Dynamike jest.
Wow, dude!
No, może postaram się go zabić. O. Udało się nawet zabić tego Dynamike'a. Jest już top cztery. Więc już gwarantowane pucharki mam.
Cool.
Szkoda, że... Mm, szkoda, że to nie Star Power do Gale'a zamiast tego gadżetu to Poco. Ale nie będę już narzekał. Już lepiej to niż wcale. No nie. O, zabili się nawzajem i co? Weźmy Star Power Cubesy i gdzieś tu powinna być Jackie właśnie. Myślałam, że tam jest Jackie, a ona była tu bliżej. To jeszcze, że to będzie drugie miejsce. Dobra, oddam jej tego wina.
Poco goes loco! Like whatever.
No zabij mnie, zabij mnie. I tak bym z tobą nie wygrał. No. Dobra, więc tak się prezentował ten gadżet do Poco. Dla mnie jest taki nawet fajny. Więc kończymy odcinek. Do następnego i cześć.